Witam serdecznie. Od razu na początku ta koszulka nie ma nic wspólnego z finałem mistrzostw, miejscem, gdzie będzie finał Mistrzostw Europy, żadnych podtekstów. To jeszcze z czasów, kiedy tam były Mistrzostwa Świata, tam właśnie kupiłem, natomiast żadnych podtekstów w związku z tym, co się stało wczoraj. Dobra, przechodzimy do boksu. Ehm, parę rzeczy, trzy rzeczy, właściwie prawie całkowicie zostaniemy w wadze ciężkiej, z wyjątkiem jednej takiej sprawy, która interesuje nas wszystkich, bo chcemy walk na najwyższym poziomie i ostatnio spora część promotorów po prostu dużo mówi i specjalnie nic z tego nie wynika i później jest taka głupia sytuacja. Od tego właściwie zacznę. Taka głupia sytuacja w przypadku ogłoszenia przez, przez Samsona Lewkowicza walki. Ogłoszenia już oficjalnie, wszystko podpisane. Walka Morrell kontra Benavidez. Wszyscy chcielibyśmy zobaczyć w superwalce Benavideza. Wszyscy chcielibyśmy zobaczyć, co ten młody Morrell zaledwie z dziewięcioma walkami, osiem z nich przez K O, może pokazać na najwyższym poziomie. Natomiast kiedy, kiedy, kiedy to ogłoszenie, że wszystko zostało już potwierdzone przez Samsona się pojawiło, no to wiele osób się po głowie drapało. Ja nic na ten temat nie napisałem, mówię, to coś, coś mi tutaj nie pasuje z wielu względów i z jednej, i z drugiej strony. Nic do zyskania ze strony Benavideza, wszystko do stracenia. Nic do stracenia, wszystko do zyskania, do zyskania ze strony Morrella. Takich walk to się nie robi na tym poziomie, bo to, to raczej nikomu to specjalnie nie pasuje ze względów finansowych, promocyjnych i tak dalej. Także okazało się dosyć szybko, kiedy, kiedy Benavidez, kiedy Benavidez ogłosił, że to wszystko jest nieprawda, co powiedział Samson Lewkowicz, że nie ma żadnej umowy na temat jego walki z Morrellem. Sam Morrell nazwał od razu tchórzem w tym momencie Benavideza. To nie jest chyba dobry sposób. To czasami tak jest, że pięściarze się wyzywają na, na Twitterze, natomiast no, Morrell, przy całym szacunku dla tego fenomenalnego Kubańczyka, który pewnie mistrzem świata będzie, no e, z kim walczyłeś? To jest krótkie pytanie. Z kim walczyłeś w porównaniu do e, Dawida Benavideza, że ty możesz stawiać warunki? No bo w pewnym momencie można było takie wrażenie odnieść, że to Morrell może sobie wybierać Benavideza, zgodzić się w jedną albo w drugą stronę. Wiadomo, że team Morrell natychmiast by się na to zgodził, natomiast kiedy pojawiła się ta informacja od Samsona Lewkowicza, to ja zadzwoniłem do kolegów z P B C, którzy powiedzieli, słuchajcie, my nic na ten temat nie wiemy, telewizja na ten temat nic nie wie. Jedyną osobą, która wie coś na ten temat, to jest Samson Lewkowicz. Przypominam, Samson to jest ten sam, który powiedział, że pięćdziesiąt milionów dolarów propozycję złożył Canelo Alvarezowi, która została odrzucona. Też nikt o tym nic nie wiedział, ani skąd by się wzięły te pięćdziesiąt milionów dla, dla e, Canelo Alvareza, również nikt nie wiedział. Także Samson ma średnią pasę w tym momencie, bo jak już twój własny zawodnik mówi, to wszystko, co mówi mój promotor, to jest nieprawda.
Chce Munguię David Benavidez, natomiast wątpię, żeby dostał, chociaż ostatnio szaleje Golden Boy i Oscar de la Hoya, a po Oscarze wszystkiego się można, wszystkiego się można spodziewać. Także super by było, natomiast nie zapowiada się nierealistycznie, żebyśmy mogli zobaczyć walkę Morrell Benavidez. Taka życzeniowa walka, natomiast nierealna. I teraz dwie rzeczy o wadze ciężkiej. Wycofał się, właściwie nie wycofał się, tylko nie dostał wizy. Ciekaw jestem dlaczego, bo przecież Żan Kosobucki jest z Kazachstanu. Kazachstan na czarnej liście w Stanach Zjednoczonych objęty nie jest. Nie jest ten kraj objęty jakąś czarną listą niewpuszczania. Natomiast Kosobucki nie dostał wizy, żeby dojechać do Toledo i walczyć z Jaredem Andersonem, dwudziestotrzyletnią wielką nadzieją boksu, który zresztą sam powiedział, rozumiem, przypomniał Andrzeja Gołoty, że on tak naprawdę boksu nie lubi. W ostatnim wywiadzie. Ja boksu nie lubię, po prostu muszę tylko tyle nazbierać pieniędzy, żeby przestać boks uprawiać. Na ringu tego nie widać, powiem tak, natomiast no, to coś mówi o, o, o nastawieniu, yy, nastawieniu Jareda Andersona, który pięściarzem jest od zawsze, tak jak wielokrotnie przypominałem, ale może nie wszyscy słyszeli, to nie jest jakiś transplant z futbolu amerykańskiego, koszykówki, który marzył baseballa, który marzył o tym, żeby być kimś innym niż pięściarzem. Nie, on zawsze był pięściarzem i to zresztą widać na ringu. Dosyć taka smutna rzecz, biorąc pod uwagę, że walczyć będzie u siebie w domu, w Toledo, w Ohio, skąd pochodzi. I ja bym się spodziewał, że będzie cały naładowany energią. Natomiast zaletą Jareda Andersona jest również to, że mówi to, co myśli i mówi prawdę. Nie będzie mówił pod publiczkę. Nigdy tego nie robił. Wielokrotnie się wypowiadał na różne tematy, które niekoniecznie pasowały jego promotorom, czyli w tym momencie Top Rank. Zamieni go i tutaj moim zdaniem czasami tak się zdarza, że są zamiany na lepsze, bo dla mnie Charles Martin to jest lepszy pięściarz niż Żan Kosobucki, chociażby z tego powodu, że Żan Kosobucki z nikim nie walczył w porównaniu do Charlesa Martina. Tym, którzy mówią, o już ktoś mi to napisał, um, już Adam Kownacki wyjaśnił Charlesa Martina. Po pierwsze nie wyjaśnił, bo to była bardzo, bardzo bliska walka. Tam ostatnie dwie rundy zadecydowały o tym, że Adam tą walkę wygrał. Po pierwsze. Po drugie, e, popatrzcie sobie na walkę ostatnią, którą zdobył, którą miał Charles Martin z niejakim Ortizem, kiedy dosłownie przekładał Ortiza z ręki na rękę, z ręki do ręki, Ortiz liczony, wygląda na to, że walka będzie zakończona za chwilę, po czym oczywiście głupawka zaatakowała Charlesa Martina, jak to zwykle bywa, jeśli chodzi o Charlesa Martina, i dał się znokautować, no bo w pewnym momencie doszedł do wniosku, że ja się zacznę bić. Więc dla mnie Charles Martin, zakładając, że trenuje, a trenuje, bo miał, miał przecież walczyć na gali, o ile dobrze pamiętam, Garcia kontra Tank Davis. Tam do tej, tego pojedynku nie doszło. Bardzo leworęczny, No, tak jak mówię, każdy, kto umniejsza umiejętności Charlesa Martina, radzę zobaczyć pierwsze cztery rundy walki z, z, z Ortizem. Wystarczy popatrzeć. Jak to jest przeskok w porównaniu do wszystkich ostatnich rywali Jareda Andersona razy trzy. Spokojnie, to w ogóle nawet, nawet nie ma o czym mówić. To jest razy trzy. Przeskok. Martin z tym nie ma żadnego problemu. Będzie walczył z pięściarzem leworęcznym, doświadczonym. Zawsze twierdził, że takie testy chce dostawać, więc taki test dostanie. Jestem w stu procentach za. Piątego, przepraszam, pierwszego lipca w Toledo, Ohio, Jared Anderson kontra Charles Martin. I co tutaj jeszcze mamy? A, mamy jeszcze, e, mamy jeszcze Eddie Hearna i wypowiedź na temat walki, która być może albo być może jej nie będzie dwunastego sierpnia w Londynie. Takie wstępne daty podawał powrotu na ring Anthony'ego Joshua, natomiast wygląda na to, że nie będzie to Dillian Whyte, który, którego żądania finansowe podobno były trzydzieści procent wyższe niż to, co maksymalnie mógłby dać Eddie Hearn, czyli mówimy tutaj o wielu milionach dolarów, na co, na co zupełnie nie miał ochoty ani, ani promotor, ani stacja telewizyjna w tych, tych dodatkowych pieniędzy wydać. Do tego Eddie Hearn zwrócił uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. To nie jest tak, że my musimy walczyć z kimkolwiek dwunastego sierpnia, a Saudyjczycy naciskają nas, żeby nic nie robić, poczekać do grudnia, jak mówi Hearn, na sto procent, nie dziewięćdziesiąt dziewięć procent, wszystko jest dziewięćdziesiąt dziewięć w boksie, ale na sto procent, mówi Eddie Hearn, odbędzie się w grudniu walka Wilder kontra Anthony Joshua, więc po co mamy ryzykować w ogóle wychodzenie na ring? Jeśli już, to wychodzenie na ring po to, żeby, nie wiem, rundy zrobić, być w tym, w tym mentalnym nastawieniu na to, żeby, żeby przygotować się do walki jednej, no i tej, ta wielka, która go czeka w grudniu z Wilderem. Teraz to ma być taki przygotowaw-, przygotowawcza walka, za którą nikt nie chce dużo pieniędzy zapłacić, bo tak jak wspomniałem, nie musi, nie musi się jej robić. Bo pojawia się nazwisko Agita Kabayela, tego ciężkiego z, z Niemiec, ale to nazwisko to się przejawia już chyba cztery czy pięć razy. Oczywiście Agit Kabayel, podejrzewam, byłby jedna trzecia wydatków, które trzeba ponieść na jedna trzecia, które trzeba ponieść na rywala, natomiast nie zapominajmy, że to jest druga strona. To w przypadku A J-a to jego nie interesuje, ile dostanie rywal. Jego interesuje tylko i wyłącznie, ile on sam dostanie. To, że będzie walczył z Kabayelem, nie znaczy, że on weźmie jakiś dyskont, czyli wyjdzie na ring ze zniżką. Tego też nie ma. E, ile biletów można sprzedać na walkę Anthony Joshua kontra Agit Kabayel? To jest to pytanie, które promotor musi sobie zadać i oczywiście sobie w tym momencie zadaje. Także walka jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent. Dla mnie najważniejszą rzeczą było to, że, że te sto procent ma być pomiędzy, y, walka pomiędzy Joshuą i, i Deontayem Wilderem. To z tego, z tego ostatniego wywiadu, który dzisiaj zrobił, mnie najbardziej, najbardziej zainteresowało.
Oczywiście to było na tyle, jeśli chodzi o ciężkie, jeśli chodzi o polskiego ciężkiego Adama Kownackiego. O, do tych tematów wrócę z kolegami. Mam nadzieję, że jeszcze e, dzisiaj zdążę to nagrać, czyli jutro przed wylotem do Nowego Jorku powinniście to mieć u mnie na vlogu. Pozdrawiam Was serdecznie. Sporo się dzieje, natomiast nie wiem właśnie, czy sporo się dzieje, czy sporo się mówi. Ale zadowolony jestem. Charles Martin kontra, z tego pojedynku tak, Charles Martin, leworęczny Charles Martin kontra Jared Anderson. To jest tą walkę, którą chciałem zobaczyć już wcześniej. Z przyjemnością zobaczę ją pierwszego lipca. Trzymaneczko i na razie.